Przy ostatniej inwestycji dostałem od Was sporo pytań, czy Antwerp może podzielić los R M R. W dniu dzisiejszym postanowiłem się temu przyjrzeć z bliska i zastanowić się, jakie są przesłanki na temat tego, że właśnie ten event nie podzieli, uwaga, nie podzieli losu właśnie R M R dwa tysiące dwadzieścia. Na początek zacznę statystykę, o której mi spuszczałem się przy okazji jednego z ostatnich filmów, ale jakoś tam on nie zrobił gigantycznych wyświetleń, w związku z powyższym mam wrażenie, że mógł Was średnio zainteresować, także na szybko tylko powiem tyle, że jeżeli chodzi o jeden tydzień Antwerpa, sprzedanych jest około milion siedemset takowych to kapsułek, a jeżeli chodzi o tydzień R M R, sprzedanych było osiem milionów trzysta tysięcy tych to kapsułek. Także już tutaj, drogi widzu, widzisz, jaka jest potężna różnica, widzisz, jakie jest potężne różne zastosowanie. Ile tutaj mamy? Sześciokrotną, pięciokrotną różnicę, coś takiego, może nawet czterokrotną, coś takiego. Także warto wiedzieć, że to już jest pierwszy, ale zarazem bardzo, bardzo ważny argument, yy, właśnie świadczący o tym, że już Antwerp może nie podzielić losu R M R. Drugi argument, który też tutaj od razu mówię, nie przyznaję się bez bicia, daję dużo shoutout do Johna, który to właśnie powiedział mi o tym, że może, musimy zawsze odróżniać event od majora i to jest bardzo, bardzo kluczowe. R M R był oczywiście eventem, Antwerp jest majorem. Za tym idzie, major przynosi wiadomo emocje, przynosi wiadomo wspomnienia, przynosi fajne akcje, przynosi ogólnie wielkie wydarzenia, które jest duży, duży hype. R M R co przynosi z tego? No, myślę, że tak. Myślę, że to byłoby na tyle. Po prostu wydarzenie, które miało miejsce, tak jakby inny turniej, tak? Jeżeli byśmy na przykład mieli, nie wiem, właśnie taki porównywać, to myślę, że coś podobnego, podobnym echem się to odbiło jak chociażby I E M Dallas. Wiadomo jest, że w tamtym czasie była, było cały COVID, była cała akcja naokoło tego, w związku z powyższym, no troszeczkę jednak ten hype był na taki tam minimalny zrobiony, no bo jednak ludzie nie mieli co, nie mieli się czym interesować, także jak nie, się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. W tym przypadku lubiło się R M R-a. Tak czy siak, patrząc już z dwuletniej to właśnie perspektywy, widzimy dużą różnicę i dużą przepaść między R M R-em a między właśnie Antwerpem. Jeszcze w ogóle, jeżeli na przykład nie wiesz, co się stało z, z R M R-em, to w dużym, dużym skrócie postaram się tylko i wyłącznie to właśnie zarysować, że R M R w dużym skrócie odniósł sukces na samym starcie i to, co też tutaj do końca było przeze mnie troszkę przewidywane, a mianowicie to, że R M R tutaj na początek odkryje się dużym hypem i taka była właśnie to prawda. Możemy zobaczyć, że dwukrotność na przestrzeni miesiąca po zakończeniu się promocji to jest to, na co spekulowałem, czyli mówiłem, że to może być albo short term, albo bardzo długi long term, tak? W przypadku long terma widzimy, że to tak się średnio zakończyło, gdyż na przestrzeni roku, dwóch lat widzimy, że mamy duże spadki, nawet spadek poniżej wartości podczas to promocji, co jest wiadomo karygodne, tragiczne, dużo ludzi na tym straciło, ja również oczywiście. Także no mam takie e, przeczucie, że to, co R M R miał pokazać, to na samym początku, a w przypadku ultra long terma, no to wiadomo jest, że za jakieś, nie wiem, dwa lata, trzy lata będzie to już kosztowało więcej, jeżeli na samym początku promocji. Także trochę lipa pod tym względem, ale no cóż, no po części gdzieś tam tutaj ta faza została zrealizowana dobrze, a co do tego turbo long termu, nie chcę też tutaj siać jakiegoś fermentu, ale mam wrażenie, że w przypadku kolejnego pół roku jakieś turbo, turbo gigantycznych wzrostów nie dostaniemy. Także to jest los R M R-a i tego samego nie chcę przy okazji Antwerpa, tak? Kolejnym argumentem niech będzie chociażby to, co się wydarzyło w, ze Sztokholmem, tak? Czyli z ostatnim majorem. Ostatni major był tym pierwszym po właśnie całej akcji związanej z pandemią, był takim pierwszym wydarzeniem, w związku z powyższym wiadomym jest, że tutaj też będzie trochę hype na niego, tak? I tak się też wydarzyło. Możemy sobie patrzeć na kolo-, e, kapsułki Challengersów, które już kosztują siedem złotych.
Jest to mocna cena, w sensie mocno ugruntowana, biorąc pod uwagę, że mieliśmy wystrzały tutaj nawet na powyżej jedenastu trzynastu złotych, także o tym na pewno warto wiedzieć. Przypominam, kapsułka podczas promocji kosztowała złotówkę, a jeżeli, jak możemy zobaczyć tutaj po pół roku, jej wartość to jest sześć złotych, jak najbardziej dobrze. Jeżeli był moment, gdzie to można było sprzedać za ponad czterokrotność, przepraszam, ponad dwunastokrotność, już w ogóle o kosmos, tak? Także to jest też kolejny argument świadczący o tym, że ten event nie będzie taki sam. Nie będzie tak sam jak R M R, gdyż już wcześniejszy event właśnie pokazał nam, że tutaj może być troszeczkę inaczej. Kolejną bardzo ważną kwestią, jak nie w ogóle najważniejszą, jest to, co otrzymaliśmy przy to właśnie tych dwóch eventach. Przy okazji R M R-a dostaliśmy bardzo niewiele tych przedmiotów. Zobaczmy, ile ich tutaj było, tak? Zobaczmy, że tutaj tak na dobrą sprawę mamy tylko dwie strony różnych to przedmiotów, tak? Czy ile tam było? Trzy, cztery kapsułki, coś takiego, no bo już tam były te właśnie e, autografy czempionów i o tym warto też wiedzieć, że autografy również dostaliśmy, ale dalej tych przedmiotów jest bardzo, bardzo niewiele. I to oczywiście ma swój skutek, gdyż iż ponieważ jeżeli te, tutaj tych przedmiotów jest niewiele, to jest również zatem niewielka pula, którą można wydropić z danej to kapsułki. A jeżeli z kapsułki można trafić niewiele przedmiotów, to szansa na trafienie poszczególnej z nich jest o wiele, wiele większa. Przytaczając krótki przykład, jeżeli w kapsułce byłyby dwa przedmioty, no to masz pięćdziesiąt procent na trafienie jednej, pięćdziesiąt procent na drugą. Nie wchodzimy oczywiście w stany i tak dalej, ale jeżeli by były w takim samym stanie, a jeżeli w jednej kapsułce mamy sto przedmiotów, to oczywiście szansa spada do jednego procenta. W związku z powyższym ta jedna właśnie to naklejka jest otwierana o wiele, wiele mniej. I to możemy tutaj zobaczyć, że zobaczmy sobie, ile mamy takich właśnie to chociażby holosów drużynowych, tak? Ich mamy dalej w tysiącach, po uwaga już dwóch latach od tego eventu. Zobaczmy sobie, że złotych naklejek dalej mamy tutaj w setkach liczonych, co jest bardzo, bardzo dużo. Tymczasem przenosząc się na Antwerp, wiadomo, że to jest początkowa faza, wiadomo, że po promocji zobaczymy też wylew tych przedmiotów, ale możemy zobaczyć, że ich jest dużo, dużo mniej. I tutaj jak najbardziej można też się pokusić o to, że zobaczmy, że tu mamy dwanaście stron różnych przedmiotów, dwanaście stron naklejek drużynowych, naklejek autografów i tego jest naprawdę, naprawdę dużo. W związku z powyższym, jeżeli mamy tak dużą rozbieżność, to mówić, szansa na trafienie konkretnie jednej jest bardzo, bardzo niewielka. I teraz sobie wyobraź, drogi widzu, że jesteś turbofanem Um, Piniego, może akurat nie, Liaza. Niech będzie, że jesteś turbofanem Liaza, tak? Jeżeli chcesz tego Liaza, koniecznie sobie nakleić. No to jeżeli patrzysz na R M N A, to myślisz, a otworzę sobie dziesięć skrzyneczek, mam szansę, że go trafię, tak? Jeżeli mamy natomiast tego Liaza tutaj i jest on w naklej-, jest on w kapsułce, gdzie tych przedmiotów, jak możemy zobaczyć, jest około cztery strony. Także tutaj jest tych naklejek około stu, no to możemy sobie zobaczyć, że w tym momencie szansa na trafienie jednego jest bardzo niewielka. W związku z powyższym taki typ, taki ty, taki typek po prostu stwierdza, że no chu-, że noluję ogólnie, no to sobie wezmę i po prostu sobie kupię tą naklejkę. I takie działanie będzie bardzo częste, w związku z powyższym to również napędza właśnie popyt na tutaj, tak jak to mówię, konkretne naklejki. Za co, co za tym idzie, kapsułki również według mnie nie będą tutaj stratne na cenie. Coś, co warto jeszcze wiedzieć, to to, jak bardzo duże było przesilenie. Cofnę się tutaj do wcześniejszej, do wcześniejszej omawianych statystyk. Możemy zobaczyć, jak tutaj naprawdę duże było pokrycie legend. Możemy zobaczyć cztery miliony osiemset, to jest gigantyczna liczba, naprawdę czegoś takiego jeszcze chyba nie było. Jeżeli chodzi chociażby o Antwerp, możemy zobaczyć, że tych właśnie to kapsułek było sześćset tysięcy. No liczba totalnie, totalnie inna, także tak jak to już mówiłem, ale to chodzi o ten supply, o którym mówiłem wcześniej, więc za tym dłużej się nie zamierzam spuszczać i teraz płynnie przejdę do ostatniego punktu, którym będzie oczywiście design, o którym już spuszczałem się wielokrotnie, jest to bardzo ważny podpunkt, gdyż ponieważ jeżeli naklejasz sobie jakąś naklejkę, to zwyczajnie chcesz, żeby ona po pierwsze wyglądała jak najładniej, po drugie, żeby się tobie podobała, tak? Myślę, że te dwie kwestie są akurat ze sobą mocno sprzężone, tak? W momencie, kiedy mamy takie naklejki z R M R-a, one ogólnie przez community odbierane są jako niezbyt ładne. O tym mówiłem wielokrotnie, ale tutaj mamy jakieś paski z tyłu, rzeczy, które nie do końca się podobają, jakieś dwa tysiące dwadzieścia w stylu graffiti, tutaj jakaś korona, tutaj logo C S G O w ogóle.
Aj, no, no tak nie siadło to, nie siadło to. Community ogólnie uważa, że to był jeden z najgorszych naklejek, może gdzieś tam pomijając Kluż na Pokę z wcześniejszych lat, ale warto wiedzieć, że Sztokholm okrył się super sławą, jeżeli chodzi o sam design naklejek. Dlaczego? Bo są one proste. Chcesz logo danej organizacji, to co chcesz na tej naklejce widzieć? No kuźwa logo danej organizacji, tak? Nie jakieś paski z tyłu, nie jakieś logo C S G O, nie jakieś kuźwa graffiti jeszcze z dwa tysiące dwudziestego, które ci jest pogrzyba. Chcesz po prostu widzieć logo organizacji. I to był gigantyczny sukces Sztokholma, że tutaj te naklejki po prostu mają logo organizacji i mały podpis, który tylko i wyłącznie jest taką fajną pamiątką, fajnym nawiązaniem, ale też nie jakiś wyrąbany na pół naklejki, tylko niewielki dopisek. I to jest właśnie duży sukces Sztokholma. Jak wyglądają naklejki przy okazji Antwerpu? Wyglądają bardzo, bardzo podobnie, wręcz identycznie. Mamy logotyp danej organizacji, czasami jeszcze właśnie z autografem, już trochę większe, ale jednak nie jakieś turbo gigantyczne logo Antwerpu, tutaj oczywiście z logo Peugeot, z czego się oczywiście śmieję. I tutaj warto wiedzieć, że to też jest gigantyczna przewaga. Także podsumowując te wnioski, mam wrażenie, że pokazałem Ci wszystko, co świadczy o tym, że właśnie Antwerp nie podzieli losu R M R. Myślę, że takiej sytuacji po prostu nie będzie. I to, co mówiłem wcześniej, według mnie Antwerp będzie wyglądał naprawdę ciekawie jako inwestycja i szans na to, że spadnie poniżej wartości swojej podczas tej promocji nie przewiduję, nie widzę.